Kochani, dziś w Międzynarodowy Dzień Kamrata w imieniu całego światowego kamractwa składam życzenia urodzinowe osobie, którą każdy z nas zna i nikt wobec niej nie jest obojętny. Kochają ją ludzie, którzy rozumieją ten świat, otaczającą nas rzeczywistość. Nienawidzą ci, kto jej zazdrości, albo ci, którzy nie są w stanie poukładać puzzle zdarzeń w prawidłowy obrazek. Brakuje im jeszcze niektórych elementów. Obojętnych nie spotkałam, a to już jest bardzo dobrze, obojętni są najgorsi, ciężko do nich dotrzeć. A jak wiemy, od nienawiści do miłości jest jeden krok i jest dla nich nadzieja. Mowa oczywiście o Wojtku Olszańskim. Wojtku, życzymy Tobie sto lat w zdrowiu. Nie zmieniaj się, bo właśnie takiego my Ciebie poznali, takiemu uwierzyliśmy i za takim poszliśmy. Życzymy wiernych, oddanych ludzi obok, na których będziesz mógł liczyć w sytuacjach wzniosłych, radosnych, takich też, którzy staną z Tobą ramię w ramię, kiedy sytuacja tego będzie wymagać. Życzymy Tobie też wytrwałości i oczywiście niewysychającego źródełka humoru, który jest niezbędny w tych ciekawych czasach, w których przyszło nam żyć. Naukowo udowodniono, iż humor amortyzuje stres. Kochamy Cię, Wojciechu, Wojtku, Wojtusiu, Stryjku, Kanalio.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki, mieszkamy w lesie zielonym. Oczka mamy czarne, buźki granatowe, a sukienki są zielone i seledynowe. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca biją nam radośnie, bum tarara bum. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca biją nam radośnie, bum tarara bum.
Pójdziemy na jagódki, wysmarujemy brudki, trochę sobie zjemy, się wysmarujemy trochę do koszyka, a resztę na głowę i zaczniemy nowe życie, życie jagodowe. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca biją nam radośnie, bum tarara bum. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca biją nam radośnie, bum tarara bum.
Dziś do ciebie przyjść nie mogę, zaraz idę w nocy mrok. Nie wyglądaj za mną oknem, w mgle utonie próżno wzrok. Po cóż ci, kochanie, wiedzieć, że do lasu idę spać? Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać. Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać. I teraz najpiękniejsza zwrotka. Gdy nie wrócę, niechaj wiosną rolę moją sieje wiatr, kości moje mchem porosną i użyźnią ziemi szmat. W pole wyjdź pewnego ranka, na snop żyta dłonie złóż i ucałuj jak kochanka. Ja żyć będę w kłosach zbóż. I ucałuj jak kochanka, ja żyć będę w kłosach zbóż.